Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.
Serdecznie Państwa witamy. Razem ze mną oczywiście w tym podcaście siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
I przypominam nasze ustalenia sprzed tygodnia, z pierwszej niedzieli Wielkiego Postu, kiedy to zachęcałaś nas do tego, by skoncentrować się na liturgii słowa prowadzącej nas do uzyskania większej przestrzeni na spotkanie z Bogiem w czasie tego Wielkiego Postu. Że właśnie to słowo będzie nam podpowiadać, gdzie Boga spotkamy.
Amen. Tak, dokładnie tak. I podaje nam taki dekoder, sposoby na rozszyfrowywanie obecności Pana Boga. I tutaj nie bójmy się, kiedy widzimy Boga dobrego, bo to znaczy, że dobrze widzimy. <laughs>
<laughs> Proszę Państwa, dzisiaj w Ewangelii znajdziemy fragment opowiadający o przemienieniu Jezusa na górze Tabor. Ja tak trochę wyskakuję do przodu, chociaż zawsze w tym podcaście idziemy chronologicznie, czytanie po czytaniu, ale ta Ewangelia, która nam pozwoli, ufam, doświadczyć choć trochę tego, że Bóg chce nas przekonać o tym, że, że jest Bogiem, tak, że Jezus nas w ten sposób inaczej nam się dzisiaj pokazuje. Ona mnie trochę frapuje, bo co, szóstego sierpnia? <laughs> Święto Przemienienia, prawda? Ona pojawia się w Wielkim Poście. Dlaczego?
Doświadczenie potęgi Boga, Jego rozpromieniającej mocy, Jego świetlistości jest clue, jest kluczem tak naprawdę do tego, żebyśmy mogli później wejść w trudne doświadczenia życia. Doświadczenie przemienienia przed męką zmienia perspektywę oglądu męki. Dlaczego? Dlatego, że idziemy z Bogiem, którego potęgę już widzieliśmy. Zatem taki Bóg, który nas zachwycił, który rozszerzył naszą przestrzeń poznawczą, na pewno poradzi sobie z doświadczeniem, które teraz staje przed nami, ponieważ On jest większy niż wszystko destruktywne, niż wszystko negatywne, niż wszystko trudne. Dlaczego często o tym nie pamiętamy? No właśnie, co się zadziało?
Hmm.
<laughs> Może po prostu nie zwerbalizowaliśmy sobie przed sobą, przed Bogiem tej potęgi, którą widzieliśmy. Może nie zadaliśmy pytań, może nie byliśmy bezpośrednimi uczestnikami, tylko zewnętrznymi obserwatorami. Dlatego, że uczestnictwo i zaangażowanie i doświadczanie, błogosławienie Boga potężnego, którego widzimy namacalnie tutaj działającego, sprawia, że w każde doświadczenie wchodzimy z przekonaniem, Że nasz Bóg to jest pierwsza osoba, której w tym doświadcze-, o której w tym doświadczeniu mamy myśleć, a dopiero potem jest ciężar.
Mhm. Ja trochę się zastanawiam, jak to zrobić, żeby zsynchronizować, jakoś zgrać to doświadczenie, o którym opowiada Słowo Boże właśnie w tej niedzielnej liturgii i to doświadczenie, które jest naszą prozą życia, tak? To jest to, z czym na przykład przyjdziemy na niedzielną Eucharystię. Może być tak, że to się będzie idealnie zgadzało, że ktoś przeczyta właśnie o Bogu objawiającym swoją moc i powie, tak, właśnie tego doświadczam. Może być tak, że nie, że jest zupełna ciemność, kryzys i, i to jest zupełnie odległa sprawa.
Nie będzie odległa, dlatego że w pierwszym czytaniu również mamy do czynienia z ciemnością, również mamy do czynienia z kryzysem, ze strachem, którego doświadcza Abraham w sytuacji przygotowywania zwierząt do rytu przymierza.
Mhm.
I w takim podejrzewaniu Boga, że za chwileczkę Pan Bóg go to przeegzaminuje, rozliczy, a w przyszłości na pewno go ukarze. A nagle okazuje się, że wcale nie. Że mamy Boga, który przez te rozcięte zwierzęta przejdzie sam i nie będzie polecał Abrahamowi, żeby tam przechodził.
Proszę Państwa, no to czas najwyższy na lekturę. Sięgamy po pierwsze czytanie, a to fragment z Księgi Rodzaju. Brzmi on tak. Bóg poleciwszy Abramowi wyjść z namiotu, rzekł: spójrz na niebo i policz gwiazdy, jeśli zdołasz to uczynić. Potem dodał: tak liczne będzie twoje potomstwo. Abram uwierzył i Pan poczytał mu to za zasługę. Potem rzekł do niego: ja jestem Pan, który ciebie wywiodłem z Ur Chaldejskiego, aby ci dać ten oto kraj na własność. A na to Abram: o Panie, mój Boże, jak będę mógł upewnić się, że otrzymam go na własność? Wtedy Pan rzekł: wybierz dla mnie trzyletnią jałowicę, trzyletnią kozę i trzyletniego barana, a nadto synogarlicę i gołębicę. Wybrawszy to wszystko, Abram poprzerąbywał je wzdłuż na połowę i przerąbane części ułożył jedną naprzeciw drugiej. Ptaków nie porozcinał. Kiedy zaś do tego mięsa zaczęło zlatywać się ptactwo drapieżne, Abram je odpędził. A gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Abram zapadł w głęboki sen i opanowało go uczucie lęku, jak gdyby ogarnęła go wielka ciemność. A kiedy słońce zaszło i nastał mrok nieprzenikniony, ukazał się dym, jakby wydobywający się z pieca i ogień niby gorejąca pochodnia i przesunęły się między tymi połowami zwierząt. Wtedy to właśnie Pan zawarł przymierze z Abramem, mówiąc: potomstwu temu daję ten kraj, od rzeki egipskiej aż do rzeki wielkiej, rzeki Eufrat.
No brzmi to troszkę, raczej wygląda to szamańsko, dziwacznie i podejrzanie. Nie ma to nic z dostojnej liturgii Kościoła katolickiego na przykład i naszych zwyczajów, które znamy. No ale tak Pan Bóg wymyślił, tak? Opowiedz troszeczkę o, o tym sposobie zawierania przymierza przez Abrama, który jeszcze nie jest Abrahamem.
Tak, najpierw muszę przeprosić, bo użyłam przed chwileczką słowa Abraham, które różni się od tej wersji skróconej Abram wielokrotnością ojcostwa.
Mhm.
Natomiast tu faktycznie mamy jeszcze ten okres, kiedy Abram oczekuje dopiero na spełnienie obietnicy.
Ale to ten sam człowiek. <laughs>
Ale to jest ten sam człowiek, dokładnie. Kontekst przymierza jest nam tutaj poprzedzony Bożą ofertą, Bożym zapewnieniem kolejny raz. Jestem wierny swojemu słowu i Abram to przyjmuje. To znaczy daje Bogu wotum zaufania, czyli pozwala Bogu być Bogiem w, w czasie, czyli w, pozwala Bogu realizować yy, czy prowadzić wydarzenia według takiej koncepcji, jaką Pan Bóg ma.
No tak, ale zadaję pytania. Od razu to zwróciło moją uwagę, że to nie jest takie, że Bóg mówi, Abram słyszy i okej, tylko o Panie mój Boże, jak będę mógł się upewnić, że otrzymam go na własność. No obietnica obietnicą, ale chcę mieć jakieś znaki po drodze, że to jest naprawdę fakt.
Tak, to jest ciekawe, bo tutaj jest słowo jada, które oznacza doświadczać, czyli jak będę mógł doświadczyć tego.
Mhm.
Czyli nie tylko zyskać pewność, że to się kiedyś stanie, tylko już tego tutaj doświadczyć.
Mhm.
I to jest ciekawe, że obietnica potomstwa zostaje tutaj trochę, tak patrząc od naszej współczesnej strony, potwierdzona przez śmierć zwierząt, <laughs> tak, przez rozkrawanie połówek zwierząt. To jest ryt znany wszystkim kulturom bliskowschodnim, starożytnym, związany z taką wizualizacją konieczności bycia wiernym w układzie, który zawierasz z drugą stroną. Czyli że po rozkrojeniu zwierząt obaj kontrahenci, którzy zawierają przymierze, są zobowiązani przejść pomiędzy połówkami tych zwierząt, w ten sposób deklarując lojalność i potwierdzając, że są świadomi, że jeżeli zostawią, czy zdradzą, czy porzucą kontrahenta, tak, to stanie się z nimi tak, jak z tymi połowami zwierząt.
To koniec z nimi. Mhm. No i przez ten szlak przechodzi też słup ognia, czyli, czyli Bóg, tak?
Jedynie, bo zwróć uwagę, Abram nie przechodzi.
A tak, Abram nie, Abram śpi i się boi.
Tak.
<laughs> Tak, i to jest, i to jest fenomen.
Mhm.
Pan Bóg, który zawsze jest lojalny, zawsze jest wierny, przy którym nie ma żadnych znaków zapytania de facto, tylko my wielokrotnie tego nie widzimy.
Mhm. No to czekaj, czekaj, żeby to jeszcze jakoś bardziej tak uwypuklić. Jest Abram, który wie, o co chodzi w tym rycie, tak? Tak jak my nie wiemy, dla nas to jest dziwne, my mamy swoje tradycje i rytuały, ale Abram wie, że trzeba pokroić zwierzęta i każdy zawierający, każda strona zawierająca przymierze musi przejść pomiędzy tymi połowkami, ale sam się jako pierwszy do przechodzenia nie kwapi, tylko co, tylko czeka, śpi, boi się, wszystkie tam takie jakieś różne stany się emocjonalne pojawiają, prawda?
Tak.
Dlaczego on nie przechodzi?
Wydaje się, że dlatego, że inicjatorem przymierza jest Pan Bóg, a nie Abram.
Mhm.
I że wówczas inicjator przymierza powinien wykonać pierwszy ten rytualny akt przejścia.
Mhm.
Tutaj szokujące jest to, że Pan Bóg nie wymaga od Abrahama, żeby on przeszedł.
No właśnie, to się chciałam zapytać, czy, bo, bo fragment nam się kończy, tak?
Na stwierdzeniu, że Bóg zawarł przymierze z Abrahamem.
A nie Abram z Bogiem.
Tak, tak. I że to przymierze jest zawarte, mimo że Abram nie przeszedł przez połówki zwierząt.
Mhm.
I tu nam też w pewien sposób zostaje postawiona przed oczy taka świadomość Pana Boga, naszego lęku, naszych blokad, naszych obaw. Pan Bóg nie niweluje tego w Abramie. Czyli nie działa w ten sposób, żeby Abram się nie bał. Bo to subiektywne odczucie, jakby ono jest naszą reakcją przez filtr, przez który my odbieramy wydarzenia. Bóg natomiast panuje nad wydarzeniami.
Mhm.
Czyli możesz sobie odczuwać, co odczuwasz, to nie zmienia faktu, że Bóg panuje nad wydarzeniem.
Mhm.
Czyli mimo, że widzisz to wydarzenie w krzywym zwierciadle, to Bóg i tak jest Panem tego wydarzenia. Czyli On i tak tutaj będzie pierwszym działającym.
Ciekawe też mi się wydaje to ta bliskość doświadczenia lęku, ciemności, jakiegoś osamotnienia z usłyszeniem wcześniej obietnicy, która powinna uskrzydlić, która powinna um, dodać otuchy, prawda? Ona, Abram usłyszał coś dobrego, nawet jeżeli niewyobrażalnego i trudnego do spełnienia, tak po ludzku patrząc, no to to dobra nowina była. On wpada w lęk.
Ze względu na ryt i na chyba samoświadomość, na brak umiejętności dotrzymania słowa, może taką, taki krytycyzm oceny. I znowu jest pytanie,
Czy jestem godny, tak, tego, że Bóg uczynił to dla mnie?
bardziej czy będę wierny, bo znowu możemy postawić pytanie o czasie, dotyczące czasu redakcji tego tekstu.
Mhm. Mhm.
Jeżeli i wiemy, że to jest redakcja post factum i to w dużej, w dużym odcinku czasowym, to za chwileczkę będziemy mieli Abrama, który powie, dobra, Pan Bóg zwleka, no to, jak, no to ja sobie sam tą sprawę załatwię, będę miał syna z Hagar i generalnie Pan Bóg ma wolne ręce, wolny czas, nie musi się martwić.
Mhm.
Więc znając te, ten rozwój wydarzeń, możemy powiedzieć, że tutaj wkracza nam już taka samoświadomość, która jest wywołana tym, co wydarzy się później.
Mm.
Tak, dla nas. To jest informacja ze strony narratora, nam ofiarowana.
Aha. Ale też może trochę Abram zaczyna lepiej sobie zdawać sprawę, kim jest w tej całej historii.
Co daj Boże. <laughs>
<laughs> No właśnie. Do...
Że tylko człowiekiem i aż człowiekiem. Mnie natomiast, powiem ci szczerze, fascynuje fakt, że nie mamy tutaj żadnej deprecjacji tego lęku.
Mhm.
Że on po prostu ma prawo istnieć, ale to w, w działaniu Pana Boga nic nie zmienia. To zmienia w naszym oglądzie.
Mhm.
Mielibyśmy naprawdę spokojniejsze dni, gdybyśmy patrzyli na potęgę Boga, a nie nakręcali się obawami.
Gdybyśmy umieli w takiej sytuacji zasnąć i wierzyć, że w tym czasie Bóg działa.
I przejdzie to sam.
<laughs> Proszę Państwa, sięgamy po drugie czytanie.
Amen.
To fragment z listu do Filipian, listu świętego Pawła Apostoła. Bracia, nasza ojczyzna jest w niebie. Stamtąd też jako Zbawcy wyczekujemy Pana Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone w podobne do swego chwalebnego ciała tą mocą, jaką może On także wszystko, co jest, sobie podporządkować. Przeto, bracia umiłowani, za którymi tęsknię, radości i chwało moja, tak trwajcie mocno w Panu, umiłowani. Pozwól, że od tyłu, bo tak mnie to rozczuliło, że, że Paweł tak serdecznie, ciepło i dobrze pisze. Nie mam pojęcia, co tam się działo wśród Filipian, co to za kościół i czy była, było dużo powodów do tego, żeby uważał ich za swoją radość i chwałę, ale sam fakt, że pisze do nich w taki czuły sposób, <laughs> już powoduje uśmiech.
To jest gmina, z którą Paweł ma wyjątkowe relacje ze względu także na feedback, na wzajemność odniesień, ze względu na wsparcie, które otrzymuje od nich i taką życzliwość. Stąd też współczesne studia prowadzone nad listem do Filipian bardzo mocno akcentują więzi, jakie w tym liście dochodzą do głosu między Pawłem a członkami tej gminy, jak również emocje. I dlatego też mamy, no jakby na dowód tego, tak mamy stwierdzenia w dzisiejszej, w dzisiejszym czytaniu o bliskości relacji. To są więzi, u których podstaw jest doświadczenie Boga żyjącego wśród nas, Boga żywego, Boga zbawiającego, bo pamiętajmy, że w liście do Filipian jest film o kenozie Jezusa. Zatem to nie są więzi bazujące tylko na wzajemnym wsparciu. One zostały zbudowane na bazie spotkania, spotkania z Jezusem.
Może dobrze faktycznie, że to teraz wybrzmiało, bo ten fragment, krótszy zresztą fragment, może Państwo słyszeli w czasie mszy albo usłyszycie dłuższy fragment. Ten fragment zaczynał się tak Radośnie nasza bowiem ojczyzna jest w niebie, ale można by posądzić autora o jakiś eskapizm od właśnie tych problemów tutaj ludzkich, doczesnych wyzwań i tak dalej. To, to nie tak. On chwilę wcześniej gani tych, którzy zajmują się rzeczami przyziemnymi, a też wiedzą, co to są prześladowania, bohaterowie tego listu.
Tak, słowo ojczyzna w niebie nie oznacza, że no i tak pójdziemy do nieba, to w ogóle nie ma się co tutaj wysilać i wszystko jedno.
Mhm.
Ono w mentalności pierwszego kościoła, w odbiorze pierwszego kościoła jest synonimem komunikatu, że przynależysz do Boga. Że ten twój dom rodzinny jest w Bogu, nawet jeżeli jesteś tutaj odrzucany, społeczeństwo cię alienuje, nie przyznają ci prawa do y, pracy, y, do udziału w życiu społecznym, to ty przynależysz do Boga. I to nie jest na zasadzie deprecjacji tego, co dzieje się tutaj, tylko na zasadzie wskazania więzi, które są pierwsze i są znacznie silniejsze i mają być motywujące dla nas, tak jak w przypadku właśnie przemienienia, które poprzedza trudne doświadczenie, tak więzi, które Pan Bóg stworzył z nami jako pierwszy, mają być dla nas podstawą w konfrontacji z kimkolwiek.
Mhm. No jest też w tym zdaniu takie wyznanie wiary w to, że Bóg może wszystko przemienić, tak? Może wszystko podporządkować, że nasza dzisiejsza kondycja, która czasami nas przekonuje o czymś zgoła przeciwnym, tak? Że Bóg nad tym nie panuje, to, to nie tak. To znaczy Bóg może to, jest w stanie to wszystko pokonać, tak?
Tak. I co więcej, komunikuje nam to, zanim spotkają nas różne trudne doświadczenia. I ta sekwencja jest też ciekawa, bo to nie jest tak, że my doświadczamy nieszczęścia, Pan Bóg nas ewentualnie wyciąga, no i generalnie zawsze zaczynało się źle, więc potem jest dobrze i znowu pewnie będzie źle. Nie, to jest tak, że było dobrze na początku, a potem żeśmy zepsuli i Pan Bóg mówi, wyzwalam, wyzwalam.
Jest ważne, żeby nie przegapiać albo nie, jakby to powiedzieć, nie, nie rezygnować z tego, by się delektować i cieszyć doświadczeniami łaski Bożej. Bo wiesz, myśl, tak mi się wydaje, że to możemy w taki fałszywy sposób powiedzieć tak, no Bóg daje się doświadczyć, ale nie skupiam się na tym za bardzo, bo wiem, że i tak za chwileczkę <laughs> będzie zniżka, prawda?
Mhm, tak, właśnie odwrotnie. Potrzebujemy się bardzo skupiać na doświadczeniu Boga, na doświadczeniu Jego łaski, błogosławić Go, dlatego że inaczej yy, z, utracimy świadomość Jego potęgi, jeżeli nie będziemy tego robić. To jest bardzo ważne. Dlatego błogosławmy Go, uwielbiajmy i nie drżyjmy przed złem, ponieważ no, zło jest wtórne.
Nawet jeśli cały czas doświadczamy tego, że, że wydaje się być bardzo głośne i najgłośniejsze.
Sięgamy po słowa Ewangelii, fragment ze świętego Łukasza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój syn wybrany, jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. No tak się zastanawiam, czytając ten opis, nawet już nie zwracając uwagi na to, jak bardzo on jest późniejszy w stosunku, kiedy to się działo i z ilu ust do ust ta historia była przekazywana po tym czasie milczenia na początku. Ale czy to jest doświadczenie radosne, wspaniałe, cudowne, czy raczej emocjonalnie trudne i wymagające i powodujące jakiś niepokój i, i drżenie?
<laughs> Jak dzień Jahwe, tak? <laughs> Zależy, jak wyglądasz przed Bogiem, jaką masz z Nim relację, tak patrzysz na to wydarzenie.
Mhm.
<laughs> Zgadza się. Tak będziemy spoglądać na potęgę Pana Boga, jaki mamy z Nim kontakt. I tu jest identycznie. I mamy Piotra Zadaniowca. Nie chciałabym spłaszczyć absolutnie tej sytuacji, ale mamy Piotra Zadaniowca, który troszeczkę też...
Już stawia namioty.
Tak, ale on też jakby multiplikuje, pomnaża to, co się tutaj dzieje. Dlatego, że de facto Bóg osłaniając obłokiem Jezusa, przywołuje nam obłok spoczywający na namiocie spotkania.
Mhm.
I obłok, tą czarną chmurę, która towarzysz, była w świątyni jerozolimskiej w czasie poświęcenia przez Salomona. Więc
Bóg robi to za niego, co, co Piotr chciał, tak?
tak, tak, tak. A jednocześnie Piotr załapał, że chodzi o pewnego rodzaju intymne spotkanie, które w swojej istocie ma trwać.
Mhm.
Tu jest taka masa skojarzeń, taka masa treści, bo mamy też obłok prowadzący przez pustynię, naród wybrany. Mamy to doświadczenie zatrzymania, albo weszli w obłok, no to zarazem masz i namiot spotkania, i takie właśnie przytrzymanie przez Pana Boga. To doświadczenie takiego bezpośredniego widzenia, Bóg jako światło, który rozpromienia wszystko.
Bóg jako ten, w którym nie ma ani, jakby, że nie ma istoty, w która odda nam transparencję Pana Boga, Jego piękno, głos, miłość, aspekt uznania Boga jako jedynego Pana, Eliasz, i aspekt bliskości kontaktu, Mojżesz.
Mhm.
Moglibyśmy tak jeszcze ciągnąć i ciągnąć. Wielopłaszczyznowość tego doświadczenia. Dlaczego? Bo to jest doświadczenie, które zespala też bardzo mocno całość przekazu Bożego. I jak ktoś się czasem zastanawia, czy Stary Testament jest okej, czy nie jest okej, należałoby go odciąć, czy nie odciąć, tak, wszystkie herezje już od początku istnienia Kościoła funkcjonujące, to ten tekst nam bardzo jednoznacznie pokazuje, nie, Pan Bóg kontynuuje swoje dzieło.
Na to wydarzenie też można popatrzeć jeszcze, czy spróbować popatrzeć z perspektywy, jak przeżywał je Jezus. No oczywiście nie mamy tutaj czarno na białe tego napisane, ale jest informacja, że Eliasz i Mojżesz rozmawiali o Jezusa odejściu, które miało dopełnić się, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Czyli no, z naszego punktu widzenia my tu mamy informację o tym, że również przodkowie, tak, również Mojżesz z Eliaszem Jezusa na ten czas Paschy przygotowywali.
Nie.
No to może nie.
<laughs> To znaczy Jezusa raczej nie przygotowywali, co ewentualnie mogło być prawdziwe w odniesieniu do uczniów. Tak, oni potrzebowali na pewno.
Czekaj, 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 nie, ale tego uczniowie nie, jeszcze nie słyszą. Więc to jest rozmowa między Mojżeszem, Eliaszem i Jezusem. To komu ten temat był potrzebny? To Mojżesz z Eliaszem potrzebowali rozmowy z Jezusem na temat jego odejścia w Jeruzalem, czy Jezus potrzebował tej rozmowy?
A jak myślisz, skąd wiemy, że mówili o jego odejściu? To znaczy, że uczniowie słyszeli.
Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. To co? Kto, kto tutaj się myli?
Mielibyśmy inaczej rozpoznania tej sceny, tak? Ale to jest świetna dyskusja, której absolutnie nie zamierzamy wyciąć z tego podcastu, dlatego że to nam pokazuje, że w miarę wnikliwego czytania rozpoznajemy szczegóły, których do tej pory nie zauważyliśmy. Nie mielibyśmy możliwości poznać treści tej rozmowy, gdyby ją, jej ktoś z ludzi nie słyszał, ponieważ jakby...
No ale jeszcze jest Jezus, który mógł uczniom powiedzieć, że zanim żeście się obudzili, panowie, to myśmy już tutaj z kolegą Eliaszem i Mojżeszem podrozmawiali o tym, co wydarzy się w Jeruzalem.
Oczywiście. Tak. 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 I teraz jak sobie zestawimy te trzy postaci razem, to nagle widzimy znowu eskalujący, rosnący kontakt Boga z człowiekiem, poka- czy pokazany nam, pokazywany nam coraz bardziej, bliski kontakt Boga z nami. Właśnie przez te trzy postaci, idąc trochę po nich jak po schodach, dochodząc do Jezusa. I tu nie chodzi ani o doradztwo, ani o ekwipunek na mękę, plecak przetrwania, tylko o pokazanie ciągłości działania Boga, o spój, spójności i tego, że w Bogu nic nie jest rozłączne.
To tak samo nie jest rozłączne nasz, z naszym życiem, prawda? Że w nim nie jest rozłączne, w Biblii nie jest rozłączne i dlatego, kiedy widzimy, kiedy otwieramy oczy na Boga obecnego w tej rzeczywistości, to widzimy, że nie ma przestrzeni, w której, go, w której byłby nieobecny. W związku z czym możemy funkcjonować w pewności kogoś, kto nas kocha cały czas.
No, przyznam, że mimo twoich wyjaśnień dziwna mi się wydaje ta cała sytuacja i się zastanawiam, kto w jaki sposób, dalej się zastanawiam, kto w jaki sposób ją przeżywał. Mamy z jednej strony trzech protagonistów, z drugiej strony też trzech, tak? Mojżesz, Eliasz i Jezus, ci pierwsi doświadczający jakiegoś niezwykłości tego wydarzenia i potem podciągnięci do tego przeżycia jeszcze apostołowie. A my, czytający, my, którzy jesteśmy zdani no, na, na przekaz.
Mamy uchwycić Boga, Jego działanie, Jego informacje o Nim samym. I to jest jeden z tych elementów, które nastręczają nam trochę trudności, bo wolelibyśmy, żeby był taki wyrazisty scenariusz, w którym rozpoznamy rolę wszystkich, a Pan Bóg mówi, ale reszta dlatego jest we mgle, bo to chodzi o mnie.
No i może to jest jakieś wyjaśnienie, proszę Państwa, żeby dalej w tym poczuciu, doświadczeniu tajemnicy, wyjątkowości spotkania pozostać jeszcze i tak jak uczniowie na początku zachować milczenie, a nie próbować, tak jak trochę ja dzisiaj, wszystko wyjaśnić, wyliczyć i sprawdzić, kto z kim o czym rozmawiał.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie rezygnujemy, nie rezygnujemy, nie rezygnujemy absolutnie z żadnych pytań, ani z żadnych wątpliwości, nie rezygnujemy z żadnych e, dyskusji, ponieważ to stwierdzenie po, po scenie, że zachowali milczenie uczniowie w owym czasie i nikomu nie opowiedzieli, tak naprawdę trochę kontrastuje z e, tekstami pozostałych synoptyków, którzy piszą o dyskusji apostołów po, po przemienieniu. Zatem dyskutujmy. To jest bardzo konstruktywne.
Do czego zachęcała siostra Joanna Nowińska. Słyszymy się za tydzień, więc będzie szansa na dyskusję ciąg dalszy. Bardzo Ci dziękuję dzisiaj za spotkanie.
Szczęść Boże.
Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.